Ogólnie chyba każdy, kto grał w Brawl Stars w tym miesiącu, w maju i gra w ten event Battle for Katana Kingdom, chciałby trochę rzeczy za darmo, bo jak wiemy, w Polsce gratis to uczciwa cena. No więc zebrałem tutaj w tym shortcie wszystkie kody, które udało mi się znaleźć. Więc na pierwszy ogień wjeżdża wam stronka na Reddicie z linkiem do strony Supercella, gdzie tam jak wejdziecie przez tego Reddita, to za po prostu zalogowanie się będziecie mogli zgarnąć dwie darmowe rulki sushi. Nie wiem, jak to działa. Działa, ja dzisiaj dzięki temu zdobyłem Oni Kenjiego, więc approved. Potem jak już się tam zalogowaliście, odebraliście sobie te dwie rulki sushi, to nie wychodźcie ze strony Supercella, tylko wpiszcie te trzy kody, które się pojawiają tu na ekranie. Jest to Sakura Spike, coś w tym stylu, coś It's Sushi Time i Boba Party. No i na koniec wrzucę wam tu jeszcze kodzik QR. Ogólnie to niektórzy z was mogli te nagrody odebrać, więc jak coś wam nie działa, to pewno już je odebraliście, ale tak wolałem wszystko, co udało mi się odkopać przez ten miesiąc, poznajdywać researchem, to wam tu wrzucić.